Well, want more? Penetration!
Chcesz jeszcze jedną? Mówisz i masz.
You should have prepared better.
Dawać mnie kolejnego. Come to papa.
Well, want more? Great shot!
No, na pewno będziesz miał pierwszy pestkę? Tak myślałem.
Bullseye! That's it. Cool down.
Ojej.
Penetration!
Jaki soczysty.
You should have prepared better.
Feel of the dark.
Take that!
M6 nigdy nie przebijają. Nigdy nie rykoszetują od swojego przeciwnika. Dziwne, żeby rykoszetowały, jeśli oni mają 240 pedy. 245 polosowało. Pod każdym kątem mnie przebija. Nawet nie widzę, pod jakim kątem mnie przebił. No. Pancerz 220 miałem pod tym kątem. Jeszcze trafił mi działo. Więc penetracja spadła już na dziale troszeczkę. No, KW1S był bardzo nieogarnięty, a i tak nie byłem w stanie mu nic zrobić, bo tyle razy nie trafiłem w niego. O. A. Weselne klimaty. Okej. W czerwcu będę na weselu.
Bullseye! It bounced!
Na najmniejszym weselu, na jakim byłem w swoim życiu. W sensie będę. A jest was tu kilku, nie powiem, że nie.
Well, want more?
Jakbym wiedział, że tutaj podjadą, to bym nie podjeżdżał ja.
Great shot!
Jestem w dupie. Fakt to muszę stanąć tak, zniknąć i podjechać do przodu. Nic innego nie wykombinuję. Bo na odjeździe dostałbym spota i zginął.
No i mam kolegę z tyłu, który chce mnie złamać. Ale jest na hekach, więc mnie nie złamie.
Being a medic just became future-proof. Bullseye!
W czerwcu jadę na wesele, które będzie na 20 osób, w tym 5 dzieci. Jako dziecko czy dorosły? <laughs> Jako piątka dzieci. Kasztanu.
Okay, you're next. Okay, whatever.
A. Wesele w... Trzydniowe wesele. W sensie 3 dni tam będziemy. W hotelu w Murzasichle. Panie Grille, weź pan strzel go. Ciekawostka, para młoda jest z Łódzkiego. Witam kolejnego kolegę. Hej!
Niezny Kockodan zrobiłby wielkie łocy.
That's who I'm looking for. Next time.
Ej.
The driver is hit. Dynamics are low. Well, want more?
Gdzie tu driver u góry siedzi? Co on tu na drabinie siedzi? Na dole nie ma żadnego wizjera dla kierowcy. Z tego co widzę. On musiał dziko patrzeć jakoś. Znaczy musiał. W sumie to jest czołg robiony ewentualnie ze szkica. Szkiców. Chwilę odpocznę. Ładuję siłę.
That's it. Cool down.
That's it. Good, good, good. Dobra, panie i panowie, to jest wreszcie bitwa, gdzie ja wbijam 3 odznaki biegłości na czołgu Burza. Po 3 tygodniach, jak wyszły te czołgi. Taki fajny miesiąc miałem. Tak, leniuchowałem troszeczkę. Tak. Nie grałem zbyt dobrze. Co tam jeszcze mogę wam powiedzieć? Mogę określić samą burzę. Jedyne, co na tej burzy jest fajne, to te działo. Nie jest złe. Tak to nazwę.
Jeśli chodzi o pancerz, jeśli chodzi o grywalność tego czołgu, czołg do niczego. Zbyt mało pancerza, żeby na szóstkach móc grać na nadbudówkę i zbyt dużo pancerza, żeby ten czołg jeździł jakoś w miarę sensownie. Co skutkuje tym, że to jest czołg ani na blisko, ani na daleko, więc jedyne co wam zostaje, to najczęściej snajpić w trakcie bitwy i liczyć na to, że przeciwnik podjedzie w te miejsce, gdzie ty podjedziesz, bo jak pojedzie w inne miejsce, to możecie już nie zdążyć uciec, nie zdążyć dojechać i tak dalej, i tak dalej. Dosyłacz Venta i minus 8 tutaj gram, aczkolwiek zestaw z turbo też jak najbardziej jest ok. Turbo. Apeki też na pewno nie ujmują temu czołgowi. No, można tu sadzić wszystko, bo wszystko jest potrzebne. De facto. Zablokowałem strzał od burzy, bo strzeliła mnie idealnie w jarzmo. Tak, jarzmo jest twarde na tym czołgu. I chyba tylko jarzmo. Ojej. Też to widzicie, co się dzieje? Panie i panowie, jutro będzie markowany WZ Light, który miał być markowany w czwartek, ale tak wyszło, że nie był. O. Od rana. Tak, jutro powinienem wstać już o normalnej porze. Dam radę? Dam radę wsadzić. Su-100Y jest po prawej, więc nie będę się bał STRV, który może mnie strzelić za jakąś mniejszą wartość. Będę tu próbował wychylać gdzieś. No, jest ich czterech, nas jest dwóch. Tego udało się zniszczyć. No i Ro się raczej nie boimy. Pokazujemy mu, że zapraszamy, zapraszamy. O, Su-100Y. No to teraz już jest troszeczkę gorzej.
They hit our track. That's it. Cool down. The track's barely holding. Well, want more?
Szybciej przeładuję niż Su-100.
Being a medic just became future-proof.
Zostałem sam na tej mapie. A to jest mój koniec.
Suspension is fine.
Naprawiłem uszkodzone traki.
Track fixed. Vroom, vroom.
Wrum, wrum.
Take that! Locked on target.
Nie wiem, czemu ludzie celują w jarzmo, to tego działa. Gościu definitywnie strzelał gdzieś obok jarzma. Tym 12T w tym momencie. Su-100 też nie wiem, gdzie się odbiło. Więc no 2700 jak zrobicie tym czołgiem, to jest bardzo, bardzo, bardzo dobry wynik. To będzie wstyd, żeby to pokazać, ale zajęło mi to 118 bitew zmarkowanie tego czołgu. I ten czołg nie jest najgorszy, ale sama charakterystyka tego czołgu go skreśla, bo on jest zbyt miękki, żeby grać na blisko, na szóstki i wyżej, i zbyt niezdarny do grania czego innego.